Siemaneczko, z tej strony Xero, a to jest już kolejny odcinek ze serii M T A DayZ. E, dzisiaj jesteśmy w Las Venturas na nowym powstałym serwerze e, o nazwie Rewish M T A DayZ, czy, czy jakoś tak. E, dzisiaj jest trzech graczy, bo to jest druga wersja serwera, bo są dwa, jak jedna nie działa, to druga działa. I tak często są zmiany, nie? Na tym serwerze jest dużo, dużo, dużo obiektów, więc od tego zaczniemy. No nie! Res itemów, no to, że fajnie trafił. Biegniemy na areję. Nie chcę zginąć. Na tym serwerze jest fajne, że jak się połączą dwa ser-, jest taki plugin albo skrypt, że się jakby logujesz z tego serwera i masz taki item jak ja teraz, logujesz się na nowy, masz ten item co ja teraz. Więc to jest dla, bardzo przydatne jak dla mnie. Jak prawie jak prawdziwym DayZ, logujesz się na inny, masz item, logujesz się na inny, masz item. Więc to jest naprawdę dobre. I jak zauważyliście, na moim e, kanale jest e, nowa seria o nazwie Stop Drogówka. Ta seria zostaje usunięta z mojego kanału, ale teraz nastąpi seria Pogotowie Ratunkowe w akcji. Jest to serwer sam, ale e, dzisiaj o czternastej, dokładnie o czternastej równej nastąpi ten, e, otwarcie, oficjalne otwarcie serwera, więc e, na pewno nakręcę z tego filmik jeszcze za sekundę, e, jak to skończę nagrywać, od razu to wrzucam na YouTube'a i wszystko będziecie mieli, no nie, e, podane w opisie, ogólnie zaadresowy nie zjadł. I sorry, że mam taki dziwny głos, ale mam katar straszny i no wiecie, trochę trudno mi się gada, ale i tak z pierwszej strony przepraszam was, że tak długo nie było odcinków, no ale wiecie, teraz Mikołajki, co jeszcze, no wszystko, szkoła, sprawdziany, kartkówki, więc trochę nie miałem czasu na nagrywanie, więc serdecznie was za to przepraszam. Mam nadzieję, że teraz będzie się już wszystko pojawiać e, aktualnie. I dwa F P S-y, a jak? O Jezu, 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 Jezu. Dobra, to czekamy, szybciej respią się. No szybciej, no szybciej. A, klata. No nie.
O, już. I jak widzicie, tak jest, jak kurde, zablokowane jeszcze. Wracam po krótkim cięciu. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Sorry, ale tata wbił do pokoju. Um, no to, o, tutaj coś... Nie, ale idziemy na areję. A co za to? No, odblokujcie mi ten plecak w końcu. Ja chcę otworzyć sobie plecak. Jest cały czas zablokowana opcja. Okej, ja tego nie lubię. Idziemy dalej. No odblokujże się plecaku głupi. Aby ten typ nie był na arei, bo będzie mało przypał. Pierwszy poziom. Nie wnikam, idziemy dalej. O, o, odblokowania? Jest! Tak jest, ekwipunek. No co za to? Gdzie można się pościelać. Jej! Dobra, odbiją się. Ale mówię, że to przegrałem, to gówno będzie miał, to ja będę na areję. Jest to tutaj Pepsi, a jak? Ja I P tego nowego serwera będziecie mieli w opisie, jak i forum tego nowego serwera, e, Sambo oczywiście, tego tracka. E, więc mam nadzieję, że spodobała wam się ta seria. Ja sobie zlutuję array i będę powoli kończył, bo tym razem już nie montuję w Kantaszy, bo Kantasza mi, mojemu koledze zepsuła kompa, więc usunąłem. O nie, Reksio. Szybko wbijamy, lutujemy i spieprzamy. Co tam jest? Aha, Wiraka jest. Jakaś C Z, jakaś C Z, cokolwiek zresztą to było. Się czasem naprawdę gówno mogą respić. Co tutaj ma? Kurde. Się dół. Tu? Zawsze to amunicja jakaś. No. Szukamy dalej. A kacz, pewnie by za mną znając życie. O, kajdanki. A kajdanki? Nie no, to sobie wezmę. O, Coca-Cola w końcu.
Piątka, bez ammo. Strzykawka, yeah, będę mógł kolegę odrodzić. A to można stracić przytomność, wiecie? I do tego potrzebna jest strzykawka i adrenalina, żeby to obudzić. No też mamy. Sorka. Śmieci. Dobra. M P pięć. Co w niej jest? Do spas of shotgun. Tylko szkoda, że nie mam tego spaza. Bo przechodzimy się po tej arei, bo tu są dużo ukrytych respów. Na tej wieżyczce na przykład jest resp. Skatowało mi, chyba kogoś tam widziałem. No, chyba na tej wieżyczce skończę odcinek, bo tu nie ma już co robić. Więc dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I zapraszam was na kolejny odcinek. No. Nara.